Czy już jesteś zgrany z tym samochodem na ten trzeci rajd w sezonie?
A chyba tak, w końcu tak. Myślę, że <clears throat> wykonaliśmy sporą pracę teraz przed tym rajdem i pewnie ona powinna być przed sezonem w ogóle zrobiona, albo przed Wisłą, ale to nie wynikało do końca z niczyjej, tak szczerze powiedziawszy, winy, bo nie zgrywały się do końca terminy pewnych inżynierów i tak dalej, także cieszę się, że mamy to tutaj i no, liczę na taki dobry, szybki rajd. Zmieniają się warunki pogodowe, zmienia się wbrew pozorom trasa, pomimo tego, że może to być dokładnie ten sam odcinek, który, nie wiem, 2 lata temu szedł, ale na przykład jest wyasfaltowany, a nie do końca ten asfalt nowy tak trzyma jak ten stary w niektórych miejscach tutaj, także no jest wiele, wiele ciekawych miejsc. Poza tym dość mocno zmieniona jest ta trasa w porównaniu z zeszłym rokiem, czy sprzed 3 lat, 2. Dużo, sporo, sporo takich nowości jest. Tak, ja zawsze tutaj dobrze się czułem, choć nigdy nie odniosłem jakiegoś spektakularnego wyniku, ale czułem się dobrze. Ciekawy rajd, jest tu raczej szerzej i potwornie szybko, bardzo szybko, także generalnie lubię takie odcinki, ale zobaczymy w niedzielę.